Swoją wielką moc pokaże Neptun się potwornie złości. Ulegają marynarze fali kobiecości. Hej ha! Hej ha!
Do góry, jeśli chcesz być na fali, ruszaj na Mazury.
Często tęskni się niestety, łowiąc ryby albo kraby, bo marynarz bez kobiety jest jak chłop bez baby.
Hej ha, kolejkę nalej, hej ha, wznieś do góry, jeśli chcesz być na fali, ruszaj na Mazury.
Dobry wieczór, Mrągowo!
Ach, jacy piękni nam się trafili, Mrągowo, stolicą maślanki, ale również polska letnia stolico kabaretu.
Mamy dla Państwa niezwykłą niespodziankę. Spotykamy się, ja już nie wiem, który rok już tutaj, a po raz pierwszy, bo Państwo wiedzą, że wcześniej tak naprawdę mężczyźni zdominowali tę scenę. Tylko ten testosteron, to się wszystko ulewało. Postanowiliśmy to zmienić.
Tak czy owak, decyzja o przejęciu kontroli nad mrągowskim kabaretonem była niczym mrągowskie jezioro. Już kurna najwyższy czas.
Fajna ta restauracja.
No, fajna, wiesz, ja tutaj wyprawiam wesele, czterdziestkę i stypę po mężu. Bardzo dobrze mi się kojarzy.
No.
Dzień dobry.
A dzień dobry.
Dzień dobry. Droga pani, my miałyśmy tutaj rezerwację na imprezę.
A tak, trzydziestolecie matury, tak?
Tak.
<laughs> Dobrze, zapraszam tutaj do stolika numer cztery. Zaraz do pań podejdę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Chuda suka.
Słucham?
Ale nie, nie! Ja tylko tak do koleżanki mówiłam, że taka chuda była.
Tak, tak. Zlot dinozaurów na czwórce!
O! Słuchaj, Zdzicha idzie, to ci tak szybko powiem. Słuchaj, Zdzicha miała problem alkoholowy i rozstała się z Mariuszem.
Nie.
Tak. Słuchaj, bo ponoć zdradzał ją z taką młodszą instruktorką fitnessu z Torunia. Obczaj sobie na fejsie, nazywa się Ilona Kwiatkowska. Zarypiasta. Słuchaj, i ona po pijanemu wpadła pod samochód i miała poważną operację kolana, wiesz? I romans z lekarzem. Ale ten lekarz potem ją zostawił. Słuchaj, i ona wróciła do tego Mariusza.
Tak?
I już prawie wyszła na prostą, wyobraź sobie, ale pracownica podała ją do sądu o mobbing z użyciem automatu do batonów.
Batonów?
Słuchaj, i Mariusz ją znowu zostawił i odszedł do Lucyny.
Ale jak? Do, do naszej Lucyny?
No do naszej, a do jakiej? Tylko to jest tajemnica, więc morda w kubeł.
Dobra.
Słuchaj, i Zdzichę sąd prawie już skazał.
Nie.
Tak, ale miała romans z sędzią. I on ją uniewinnił. Strasznie stary i strasznie bogaty. No. Słuchaj, ona wyszła za niego, wiesz? Tak. I on w prezencie kupił jej futro z czarnej pandy.
Pandy?
Tak. Tylko trzy takie pandy na świecie były, czujesz? Teraz są dwie.
No.
I ona mówi, że ona go kocha, ale i tak wszyscy wiedzą, że staruchowi dupę dla pieniędzy podciera. I sobie ryj za jego kasą obstrzykuje botoksem.
Shisha, shabara, mumpa kindarata, pumpa pa, shinta, ulka, jovita.
Cześć, Zdzicha!
Hej! Hej! O, ale super, sorry, dziewczyny, normalnie sorry. Wychodziłam z domu, normalnie wszystko punktualnie, ale mąż mnie zatrzymał. Wiecie, mężczyzna ma swoje potrzeby.
No, wiemy, wiemy.
O.
Bardzo ładnie wyglądasz. Tak naturalnie.
Czyli obgadywałyście mnie, przyjaciółeczki?
No wiesz co, nie było cię. Wiesz, jakie są zasady? <laughs>
Znam, znam zasady. Jeszcze w liceum strach było pójść do toalety, żeby ktoś ci tyłka nie obrobił.
Ja miałam z tym luz. Na imprezę w pampersie chodziłam.
Jak ja się cieszę nareszcie razem klasowe laski, dziewczyny!
No?
Prężny cyc,
Prężny cyc,
Dobry
dobry pit!
dobry pis! Idą klasowe kujonice.
O, ja wiem, ja wiem, Lucyna!
Nie wietrzy pachy Marzena.
Siema, Bindzie. To chyba lepiej prężny cyc w głowie nic.
Cześć, kochana.
Cześć, laski, nareszcie razem!
Ojejka. Oj, cześć malutka, no.
Cześć, cześć.
Selfie!
A dawaj, dawaj, dawaj.
Co? Co się stało? Szwy puściły?
Nie ruszaj się! Cii. Nie ruszać się, ani kroku normalnie.
Tak?
Szkło mi wypadło.
A.
O, zaczekaj. Holender. Poszukam.
Jakbym Zdzichę na studniówce widziała.
Chyba na półmetku.
<laughs> Nie, na pielgrzymce klasowej.
Czy nie może być chociaż jednej imprezy, żeby Zdzicha pod stołem nie lądowała?
Mówię, szkła szukam.
Mhm.
Ty zawsze szukałaś szkła. O, a na końcu i tak biłaś z gwinta.
A! Jezus Maria, kto tu psa wpuścił?
A to nie pies!
Sio! Boże, Boże, sio!
To nie pies, to panda!
Nie! Niech się pani nie boi, to jest nasza przyjaciółka Zdzisława.
Zapewniamy wszystkie szczepienia aktualne. No.
O, mama, mam, zrolowało mi się. Uff.
Nie za ciepło pani w tym futrze?
A tobie nie za zimno z tym gołym tyłkiem? Ach.
Co podać?
Słuchaj zatem, czy dla tak wspaniałych dam, ladies jak my, w tej spelunce znajdzie się tak wyśmienity trunek jak Black and White Sex on the Beach?
Tak, mamy bicz.
E, w takim razie pięć sztuk e, poprosimy. Jesteś w stanie to zapamiętać?
Tak, <laughs> jestem. Pięć razy wódka z kolą dla dinozaurów.
Słuchaj, wydaje mi się, że jesteś troszeczkę nieuprzejma. Powiem ci, moja droga, że ja w twoim wieku...
Tak, tak, tak. Jak pani była w moim wieku, to pracował tu Mieszko Pierwszy i podawał pani wspaniałe drinki.
Uuu, ho, ho. Wiesz co, nie przejmuj się, Zdzicha. Na następnym zjeździe klasowym ta kelnerka będzie w naszym wieku.
Albo starsza.
Zdzisława, e, wiesz, pozdrawia cię mój Mariusz.
Jaki mój Mariusz?
Twój były.
Jesteś z moim Mariuszem?
Z twoim byłym, moim Mariuszem.
Od kiedy?
A od pół roku.
Od pół roku?
Ach, pamiętasz, jak w liceum odbiłaś mi mojego Krzyśka?
Ale, ale to było trzydzieści lat temu.
A zbrodnie przeciwko Lucynie się nie przedawniają.
Ty zdziro!
A no!
Mówiłam, że się wkurzy, no.
A co ty, Marzena? A co ty? Ty też wiedziałaś?
Nie no, wszystkie wiedziały.
No, moje drogie, to ja może jeszcze o czymś powinnam wiedzieć.
Nie no, daj spokój, no, no przecież wiesz, jaki jest Mariusz, no. Żadnej nie przepuści.
Żadnej.
Żadnej.
No Zdzicha, no Zdzicha, daj spokój, no przecież to było tylko raz.
No to jest...
No może siedem.
No, a on był potem pija- wtedy pijany jak świnia.
No, jak ja sobie o tym pomyślę, to do pasa robi mi się bardzo niedobrze.
Jak świnia.
A od pasa bardzo dobrze.
To jest przegięcie. Ja normalnie, ja normalnie stąd wstaję, ja wychodzę, zabieram ten numerek i mnie nie ma. I to jest ostatnie nasze spotkanie klasowe. Ostatni raz tu jestem.
Co roku, co roku tak mówisz.
Ostatni.
Nie no, Zdzicha, no przestań, panda! Panda, czekaj no!
Zisia! Ej, poczekaj, kochana!
Zdzicha, no!
Ale Zdzicha, ja też przepraszam! Gdybym mogła cofnąć czas o miesiąc...
Eee, słucham?
A to nie jest tak, jak myślisz. Ja go tylko zaprosiłam na kawę.
Ty zdziro, ty!
No, leżałam tak nago w łóżku bez żadnych intencji. Zaczekaj, Lucyna! Przecież jesteśmy przyjaciółkami, Lucyna!
Nie, bieg, nie biegnij za mną nawet, po prostu za mną nie...
No proszę cię, ja cię naprawdę uwielbiam, Lucyna!
No proszę. Nie było mnie pięć minut, a dinozaury już wyginęły.
Słuchaj, a powiedz mi, czy ty byłaś kiedyś w spa?
Woziłam tam psa.
Przecież ty nie masz psa.
A co ja powiedziałam?
Kasiu, kłamstwo ma krótkie nóżki, nie wolno kłamać. A dziewczyna, która za chwilę wystąpi, ma tak długie nogi, proszę państwa, że ja cała jestem krótsza niż jej nogi. A mam sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu, proszę państwa. Ta dziewczyna jest aktorką kabaretową, teatralną, śpiewa, tańczy. To po prostu niesprawiedliwe, że ma tyle talentów. Proszę państwa, przed państwem wystąpi
To gdzie ja jeździłam?
Ewa Błachnio
Dobry wieczór, Mrągowo!
i muzykanty!
Kochani, dwudziestego ósmego października dwa tysiące piętnastego roku na warszawskim Żoliborzu pewnemu samotnemu mężczyźnie umarł kotek. Konsekwencje tego wydarzenia dotknęły nas wszystkich. Witajcie w nowej bajce, gdzie zakazane harce, gdzie wszystkich, co są z brzegu, się zrówna do szeregu, gdzie wszyscy mają ściśle poglądy jednomyślne, niegrzecznych zaś dogoni szalony pan Antoni. Bez zgrzytu, bez limitu sięgamy do zeszytu, gdzie wprost do odśpiewania bajkowe rozwiązania.
Da wszystko, o czym marzysz, nasz klub bajkopis. A że co chcecie, dostaniecie, pięć stów na każde dziecię. Od wielkich miast po gminy, wzniesiemy kraj z ruiny. Choć to bajkowa ściema, bo żadnych ruin nie ma. Miodem rzeki popłyną, przyspieszy pendolino. I zamiast się stresować, będziemy szydełkować. Witajcie w nowej bajce, zły gender padnie w walce. W Dąbrowach oraz w Kniejach będziemy chłostać geja. Pomodlisz się sumiennie czternaście razy dziennie, a potem katoliku nie wpuścisz Syryjczyków. Ech, zacznie się zabawa prezesa Jarosława, a wtedy daję słowo, oj będzie kolorowo. Cóż tkwi mi solą w oku ten tekst sprzed ponad roku. W przekładach niezbyt licznych był zbyt optymistyczny. Przewidzieć się nie dało zniszczenia Trybunału, Krystyny i jej krzyków, inwazji Misiewiczów. Najgorsze zaś, kochani, dwa lata wnet za nami. Jak cud nam nie pomoże, to będzie jeszcze gorzej.
Proszę Państwa, tak, tak na momencie, kiedy do Państwa przyszłam, to tak się zapytam, czy ja jestem apetyczna? Nie, nie, to że tam coś, tylko jak teraz to tak się szybko przebierałam, to ci dźwiękowcy, którzy tam nas wszystko, tam wszystko przepinają, tak usłyszałam, tak szeptali do siebie, ty patrz, patrz, pakosa, nie? Można by ją jeszcze schrupać. Jakiś chips jestem, czy co? Nie, ale ja powiem Państwu, ja wiem, że już wakacje są, ja powiem Państwu tak, ja chcę stracić na te wakacje z apetyczności, bo ja mam dosyć oglądania tych po prostu półgołych, tych naszych kobiet, tych celebrytek, one w tych, tych bikini leżą, to wszystko jest pięknie. Ja nie, ja wręcz odwrotnie, ja po prostu będę traciła. I to oczywiście druga historia jeszcze się z tym wiąże. Dobra, powiem Państwu. Chodziłam z bardzo fajnym chłopakiem, dobrych parę miesięcy, od początku roku, wszystko się pięknie układało, no więc zbliżają się wakacje, no to sobie pomyślałam, no to wiadomo, wakacje już mogę się zapytać, no więc zapytałam, mówię, słuchaj, no to może już najwyższy czas, żebym poznała twoją rodzinę. On mówi, tak, Katarzyna, oczywiście, że tak, ale właśnie żona z dziećmi wyjechała na wakacje.
Także już sami Państwo wiedzą. Także nie przepadam za takimi, oczywiście Mrągowo jest absolutnym wyjątkiem, tu się zawsze super przyjeżdża, ale <laughs> druga historia. To oczywiście festiwale. Ja też nie jestem, jestem jakąś wielką fanką takich festiwali, takich wszystkich oficjalnych imprez. Bo nie wiem Państwu, taka oficjalna impreza, nie to, że oczywiście człowiek się bawi, tylko najpierw zanim na nią wejdzie, to musi stanąć na tak zwanej ściance. Wiedzą Państwo, na czym polega ścianka? To jest takie coś, że się przychodzi i trzeba w odpowiedniej pozycji stanąć, przez parę minut absolutnie nieruchomo, lekko na narciarza, nie oddychać się, wciągnąć, uśmiechać się, ale z zamkniętymi ustami. Proszę spróbować, to jest absolutnie, w moim przypadku to jest w ogóle niemożliwe. Jeszcze przez dzióbek, no przecież jakby ktoś mi zrobił z otwartymi ustami, to zaraz następnego dnia jakiś zaprzyjaźniony hejter by napisał w internecie, patrz, tej to się japa nawet na zdjęciu nie zamyka. A mi się rzeczywiście nie zamyka. <laughs> Nie, bo ja lubię mówić, Państwo wiedzą, że ja lubię mówić. Mam wrażenie, po prostu muszę. Mam wrażenie, że jak zamknę usta, to się uduszę. No. Także dobra, no dzisiaj wyjątkowo, oczywiście jest Mrągowo, Mrągowo, o, oczywiście to zupełnie inna sprawa, ale zaraz po naszym festiwalu jest co? Bankiet! A tego to już nie odmawiam. <laughs> To już po prostu idę jak w dym i powiem Państwu, ojej, jak mi się jedna historia przypomniała, mogę Państwu powiedzieć? W takim małym gronie jesteśmy, co? Opowiem Państwu, powiem jedną historię, co? Ale proszę, żeby to zostało między nami, dobra? Dobra, to mówię, uwaga, tylko między nami. Więc słuchajcie, był pewien wieczór, jeden wieczór, totalny dla mnie relaks. Siedzę sobie w domu, szlafroczek, wałek, kieliszek wina, nie wiem, chyba nalewam sobie już piątą lampkę, wszystko super, dzwoni telefon. Dzwoni, dzwoni telefon, no więc oczywiście jest pytanie odebrać, nie odebrać, odebrać, nie odebrać. No ale oczywiście babska ciekawość zwyciężyła, no to mówię, dobra, odbiorę. Odebrałam. I to był mój pierwszy błąd. Dzwoniła moja przyjaciółka i mówi tak, słuchaj Kaśka, jest super, super impreza, jest bankiet. Idziesz? Ja mówię, kurczę, oczywiście, jest bankiet, idę. No ona mówi, ale może chciałabyś wiedzieć, jaki to jest bankiet? Ja mówię, kurczę, nie, nie ma co gadać, po prostu bankiet jest bankiet, idę. I to był mój drugi błąd. W każdym razie nie wiem, jak to zrobiłam. W piętnaście minut byłam absolutnie gotowa. Proszę Państwa, wiadomo, z tego szlafroczka nie wiem, jak to wszystko zrobiłam, te rzęsy, po prostu sukienka, jadę. Taksówką dojechałam do klubu, gdzie się z tą moją koleżanką umówiłyśmy. Ja mówię, za szybko? <laughs> Nie, proszę Państwa, to jest czasowanie, to tutaj troszeczkę trzeba przyspieszyć. Proszę Państwa, no więc oczywiście wchodzę do, te, do, tego, do tego klubu, powiedziałam ochroniarzowi hasło, które koleżanka mi wcześniej powiedziała, drzwi się za mną zatrzasnęły i ja wtedy wiedziałam, że popełniłam największy błąd swojego życia. Zastanawiałam się tak, Pakosińska, dlaczego hasło dobra zmiana nic ci nie powiedziało? Proszę Państwa, nie będę tu się rozwodzić, w każdym razie Państwo doskonale wiedzą, trafiłam na bankiet partii politycznej.
Od razu przy wejściu nienawistnym wzrokiem zmierzyła mnie poseł Beata, która była dokładnie tak samo jak ja ubrana, w identycznej co ja sukience. Więc ja zdążyłam tylko wyszeptać: o Boże, Boże! I wtedy normalnie jak spod ziemi wyrósł przy mnie minister Mariusz, który powiedział: co wy się tak kabareciarze tego boru czepiacie? Proszę Państwa, stałam zamurowana, zamurowana, kompletnie mowę mi odjęło, pierwszy raz nic nie mówiłam i z tej opresji wyrwał mnie minister środowiska, który również wyrósł jak spod ziemi. Jak tylko usłyszał coś o borze, to zaczął krzyczeć: ja te wszystkie bory powycinam, z tymi wszystkimi po prostu się z tym sobie z tym wszystkim poradzę, a z Białowieską w szczególności. I proszę Państwa, w tym momencie nie wiem, jakby to się skończyło, bo ja bym stała jak ten dąb stuletni przeznaczony na wycięcie, gdyby w tym momencie z tej opresji nie wyrwał mnie prawdziwy książę. A? Nie, nie, jeszcze nie ten. <laughs> Jeszcze nie ten, bo mogą Państwo na przykład spytać, skąd wiedziałam, że książę. No tak naprawdę stuprocentowej pewności nie mam, ale przedstawił się Radziwiłł. No to chyba książę. Coś z tego potopu pamiętam, prawda? No w każdym razie porwał mnie natychmiast do tańca, tańczyliśmy, tańczyliśmy, a on cały czas wypytywał mnie o zdrowie, jak najęty, o zdrowie się pytał. No więc wreszcie jak mnie tak przyciskał do ściany, no to powiedziałam, że wymagam konsultacji. A ten jak tylko usłyszał, że wymagam konsultacji, to natychmiast zaprowadził mnie do minister edukacji. A tam z minister Panią to natychmiast znalazłyśmy wspólny język, gadałyśmy jedna przez drugą, nic nie mogłyśmy się zrozumieć. W każdym razie zagadałyśmy się na śmierć. Ja powiem Państwu, że jak ja dużo gadam, to ja się natychmiast robię bardzo głodna. <laughs> I właśnie wtedy zrobiłam się taka głodna, więc pomyślałam sobie, że ja muszę natychmiast do cateringu. No i poszłam do cateringu, ale już z daleka kelner do mnie krzyczał: pani Kasiu, pani nie idzie, nic nie ma, nic nie ma. Jak to nic nie ma? Nawet sałatka? Nie, nawet sałatki. Przed chwilą była tu poseł Krystyna. Straszne, naprawdę, mówię, po prostu było już tak beznadziejnie, ale w tym momencie nagle ten tłum, który stał przede mną, rozstąpił się niczym Morze Czerwone i na środek sali najpierw wkroczył w towarzystwie oczywiście młodych chłopców, jak się okazało potem pracowników Ministerstwa Obrony i żandarmerii, wkroczył sprężystym krokiem, tak mniej więcej z tej strony, minister Antoni. Przedefiladował tak dokładnie przez środek sali i wyszedł z drugiej strony. Jak się okazało, nie przyjechał wcale na bankiet. Wcale nie przyjechał, po prostu tędy było mu bliżej. Ja Państwu mówię, to był kompletny cyrk. Ten Patryk, no, nie wiem jaki. On się non-stop zabawiał z laską marszałka. A najlepszy to był prezes telewizji, prezes Kurski. Ten po prostu brylował w towarzystwie i mówił, że do telewizji wraca nowe, bo wraca Jan Pietrzak, a wszystkie misje będzie realizował w galach Disco Polo. To cóż, kompletny cyrk. Jak ja to usłyszałam, powiedziałam, teraz ja naprawdę muszę się napić. Ale nie zdążyłam, ponieważ patrzę, a w moją stronę Nie. Strzelajcie dalej. Idzie on. Jego wysokość we własnej osobie. Żeby państwo wiedzieli, jak wyglądał. We włosach żel, na ramieniu kot. Wszystko się zgadzało. I idzie, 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 idzie. Idzie w moją stronę. Ja oczywiście obcasy jak zwykle, z dwadzieścia centymetrów. To wszystko wysokie. Dekolt taki, a on idzie, zbliża się. <laughs> Rośnie w moich oczach, jest coraz bliżej. I proszę państwa, on się zatrzymał dokładnie na wysokości moich... Jakby to powiedział mój kolega germanista, giganty się mypsen. I powiem państwu tak, że nie podnosząc wzroku, powiedział: bardzo panią lubię, pani Kasiu. I wtedy się obudziłam. Oczywiście cała się oblałam, wszystko ubrudzone, także proszę państwa, tak po prostu na że państwo coś gratis z tego naszego krótkiego spotkania wynieśli. Ważna sprawa, nie pijemy w łóżku. Dobranoc i do zobaczenia.